Zalety przeprowadzki do Dominikany. Punkt pierwszy. Oczywiście rynek nieruchomości i możliwość inwestowania tam. No, dla Państwa, którzy znają już Dominikanę, byli lub inwestują tam od lat, to jest to coś całkowicie oczywistego. Przede wszystkim jeśli, jeśli mieszkacie w regionie Punta Cana. To ten region, który jest najbliższy infrastrukturalnie do wygodnego miejskiego życia, stwarza doskonałe możliwości inwestycyjne, które są po prostu bardziej obiecujące dzisiaj niż te same w Polsce czy, czy basenie Morza Śródziemnego. Ale co czyni te inwestycje szczególnie atrakcyjnymi? Po pierwsze, nieruchomości w tym kraju mogą być kupione na pełną własność, co jest niezwykle istotnym atutem w porównaniu z wieloma innymi konkurencyjnymi krajami. Niektóre części Europy prawo własnościowe jest bardziej restrykcyjne, co po prostu zwyczajnie utrudnia swobodne zarządzanie nieruchomością czy czerpanie z niej zysków. Punta Cana, będąc jednym z najpopularniejszych miejsc turystycznych na Karaibach, daje przekonanie graniczące z pewnością no, dynamicznego wciąż wzrostu rynku. Coraz więcej osób chce nie tylko spędzać tam wakacje, ale również inwestować w nieruchomości na najem krótko i długoterminowy, w no coś może bardzo oczywistego jak mieszkania na wynajem, apartamenty czy, czy wille. Taki popyt powoduje, że ceny nieruchomości rosną, a to zapewnia stosunkowo wysokie, jak na polskie dzisiaj warunki, stopy zwrotu z inwestycji. Dodatkowo Dominikana stale się rozwija, rozwija swoją infrastrukturę turystyczną, co przyciąga inwestorów zainteresowanych wynajmem krótkoterminowym, zwłaszcza ukochanym przez Polskę Bayahibe czy, czy Punta Cana. Weźmy pod uwagę fakt, że przed pamiętnym, trudnym czasem w dwa tysiące dwudziestym roku to do Dominikany rokrocznie przylatywało siedem milionów, mniej więcej siedem milionów turystów. Już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było ponad osiem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w ubiegłym roku było dziesięć milionów. Ten rok z pewnością będzie kolejnym rekordowym rokiem. Warto również dodać, że rząd Dominikany wprowadza korzystne przepisy dla nas, dla inwestorów, dzięki ustawie Confotur, o którym nagraliśmy osobny film i gdzieś tutaj go załączymy pewnie w opisie. Inwestorzy mogą liczyć na ulgi podatkowe oraz szereg innych zachęt, które zwyczajnie sprzyjają bezpiecznemu i opłacalnemu inwestowaniu. Kupując nieruchomość, co jest bardzo ważne, na pełną własność, co podkreślam ponownie, inwestorzy mają również możliwość przekazania nieruchomości z pokolenia na pokolenie. No bez żadnych dodatkowych restrykcji. No to może nam zwyczajnie zapewnić stabilność i, i, i spokój na przyszłość. W przeciwieństwie do Europy, gdzie nieruchomości są już mocno, jak to powiedzieć, ustabilizowane i rzadko przynoszą wysokie zyski, rynek dominikański Wciąż oferuje realne możliwości dynamicznego wzrostu wartości naszej inwestycji, e, zwłaszcza w tych regionach, w których my działamy, czyli Punta Cana i Bayahibe. Cieszy też rozwój takich perspektywicznych rejonów jak Miches, o którym również na naszym kanale niedawno pojawił się film. Kolejnym punktem, który warto podkreślić, jest fakt, że nie musisz być rezydentem, żeby mieszkać w Dominikanie. Dominikana oferuje niespotykaną wręcz elastyczność w kwestii długoterminowego pobytu, co jest ogromnym, ogromnym atutem dla osób planujących zamieszkać tutaj na dłużej. Każdy turysta może przebywać w kraju przez trzydzieści dni bez wizy, bez dodatkowych papierów, a po upływie tego okresu wystarczy uiścić niewielką opłatę przy wyjeździe, co automatycznie przedłuża ten legalny pobyt. Opłaty te są naprawdę symboliczne. Przykładowo za przedłużenie pobytu do dziewięćdziesięciu dni zapłacimy jakieś sześćdziesiąt dolarów, a do roku to jest około sto dwadzieścia dolarów. Dla wielu turystów to, no, to jest bardzo wygodne rozwiązanie, które pozwala z, bez zbędnych formalności spędzać miesiące tutaj w tropikach. Co ważne, Dominikana jest wyjątkowo przyjazna dla obcokrajowców, dzięki czemu osoby przybywające tutaj przez dłuższy czas mogą cieszyć się no, pełną swobodą praktycznie, nie obawiając się jakichś skomplikowanych procedur prawnych. Oczywiście nasz statut turysty możemy przedłużyć w inny sposób, na przykład przez złożenie specjalnego wniosku, który pozwoli nam być w Dominikanie no, do stu dwudziestu dni. Jak to zrobić? Piszemy między innymi na naszym blogu, na naszej stronie internetowej. Link oczywiście wrzucimy w opisie. Ale w praktyce mało kto się na to decyduje, gdyż właśnie zerowe restrykcje za przedłużenie pobytu po prostu zniechęcają, aby korzystać z tych procedur. Innym, jakże przyjemnym w praktyce sposobem na ten swoisty restart statusu turysty jest wylot z Dominikany i powrót choćby następnego dnia. To jest sposób, z którego naprawdę korzysta wiele, wiele osób. Zróbmy sobie taki weekendowy wypad na przykład do pięknego San Juan w Puerto Rico. To jest mniej niż godzina lotu. Dla nieco bardziej odważnych jest Caracas w Wenezueli. To też godzina lotu. W dwie i pół godziny jesteśmy w Miami, w Panamie czy na Jamajce. W trzy godziny dolecimy do Orlando na Florydzie czy do stolicy Kolumbii, Bogoty. Opcji jest naprawdę sporo. A dla tych z Państwa, którzy planują dłuższe pobyty, istnieje także opcja uzyskania rezydentury. Ale proces ten jest choć możliwy, może trwać nawet dwa lata. Wymaga on spełnienia szeregu formalności, takich jak zaświadczenie o niekaralności, dowód stałych dochodów, czy emerytury dość wysokiej, bo, bo to jest tysiąc pięćset dolarów, czy potwierdzenia inwestowania w Dominikanie, kwot przekraczających dwieście tysięcy dolarów. I nie mówię tutaj o zakupie nieruchomości, choć to zawsze może pomóc.
E, Sprawy są często rozpatrywane indywidualnie i przedłużyć mogą się w najmniej przewidywalnych momentach. Warto jednak zauważyć, że rezydentura nie jest w ogóle konieczna, aby tu mieszkać, prowadzić biznes czy, czy pracować na przykład zdalnie. Wielu ludzi decyduje się na kilkumiesięczny pobyt zimowy bez oficjalnego pozwolenia na rezydenturę, ponieważ koszty przedłużenia pobytu są niskie, a formalności praktycznie żadne. Dla tych, którzy chcą mieszkać w Dominikanie sezonowo, na przykład od października do marca, legalizacja pobytu przez wypełnianie skomplikowanych wniosków po prostu nie jest potrzebna. Dodam, że Dominikana ze swoją elastyczną polityką migracyjną jest jednym z nielicznych krajów na świecie, gdzie można swobodnie żyć, podróżować, inwestować bez obaw o skomplikowane przepisy. To czyni nasz ukochany kraj idealnym miejscem nie tylko na wakacje, ale również właśnie na pobyt długoterminowy. Na przykład nie jest to możliwe w takich krajach równie ciekawych jak Stany Zjednoczone czy Puerto Rico. Prywatna opieka zdrowotna w Dominikanie. Opieka zdrowotna jest jednym z tych obszarów, w którym Dominikana bardzo dynamicznie się rozwija. Tutaj charakteryzuje się stosunkowo wysoką jakością usług, która przewyższa standardy wielu krajów. Myślę, że również, a raczej zdecydowanie te, te standardy polskie. Wysokiej klasy szpitale, kliniki specjalistyczne są dostępne w wielu regionach, szczególnie w tych oczywiście dużych miastach jak, jak Santiago, jak stolica Santo Domingo, czy, czy, czy popularne miejsca turystyczne jak Punta Cana w szczególności. Stale inwestuje się tutaj w rozwój infrastruktury medycznej. No, czyni to, to to miejsce tutaj jako taki czołowy kraj na Karaibach pod kątem turystyki medycznej. Właśnie turystyka medyczna w Dominikanie cały czas e, przyciąga coraz więcej e, pacjentów z całego świata, szczególnie z U S A i Kanady czy Europy Zachodniej. Głównym, tego, głównym atutem tego kraju jest stosunkowo niski koszt usług medycznych w porównaniu do Stanów Zjednoczonych czy, czy właśnie wspomnianych, wspomnianej Europy Zachodniej. Przy jednoczesnym zachowaniu, no, trzeba powiedzieć, wysokiej jakości usług i, i, i tego codziennego serwisu. Usługi takie jak chirurgia plastyczna, stomatologia, ortopedia czy zabiegi regeneracyjne, estetyczne, no cieszą się tutaj dużą, dużą popularnością wśród pacjentów zagranicznych. No, regularnie obserwujemy te pytania na, fora, na forach i, i dla takich osób z U S A, gdzie koszty leczenia są bardzo wysokie, Dominikana oferuje no, jakość znacznie wyższą za ułamek ceny w Stanach Zjednoczonych. Dominikana w stosunku na przykład do Europy Zachodniej oferuje zdecydowanie krótszy czas oczekiwania na wiele zabiegów czy, czy operacji. Także szpitale i kliniki w Dominikanie które są świetnie wyposażone w sprzęt medyczny, a personel medyczny jest często wykształcony właśnie w renomowanych ośrodkach zagranicznych, to jest znakomita alternatywa do, do tego, co mamy w Polsce czy, czy właśnie w Stanach Zjednoczonych. Wiele z tych placówek posiada międzynarodowe akredytacje, co zapewnia tylko pacjentów o wysokim poziomie. Hospiten na przykład takim jest miejscem w Punta Cana, czy Grupo Rescue, czy, czy Sedimat w, w Santo Domingo. One się cieszą znakomitą reputacją zarówno jakby wśród lokalnych pacjentów z Dominikany, jak i nas ekspatów. Dominikana e, ostatnimi czasy stała się bardzo popularna w zakresie turystyki medycznej. To jest oficjalny kierunek rozwoju rządu prezydenta Luisa Abinadera, e, oferując dostęp do no, no, najlepszych w regionie specjalistów, nowoczesnych klinik i, i, i zwyczajnie konkurencyjnych cen, no, co czyni to doskonałym wyborem zarówno dla e, bardziej zamożnych lokalnych pacjentów, jak i, jak i pacjentów e, z zagranicy. Pogoda. E, no, Dominikana, którą uwielbiamy nazywać krajem wiecznego lata, oferuje tropikalny klimat z ciepłem słońcem przez cały rok, co czyni Dominikanę no, rajem dla miłośników stałej, przyjemnej pogody. Jednym z głównych atutów życia tutaj jest brak drastycznych zmian temperatury. Średnia temperatura roczna, no jakbym nie myślał, to jest jakieś dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć w nocy i trzydzieści, trzydzieści dwa stopni w dzień. Sezony dzielą się oczywiście na suchy i deszczowy, ale nawet w sezonie deszczowym opady są przelotne i nie przeszkadzają w zasadzie w, w codziennych aktywnościach. Dominikana cieszy się przede wszystkim stabilnością klimatyczną, a różnice w pogodzie są determinowane głównie przez zmienną wilgotność powietrza, a nie samej temperatury. Dla emerytów i osób z krajów takich jak Kanada, U S A czy zachodnia Europa ta stabilizacja pogodowa jest ogromną zaletą. W przeciwieństwie do miejsc, gdzie zimy mogą być surowe, a lato krótkie, Dominikana no, daje przecudowny klimat przez wszystkie miesiące roku. Dzięki temu codzienna aktywność na świeżym powietrzu, takie jak spacery, gra w golfa, pływanie, inne formy rekreacji są możliwe bez względu na porę roku. Oczywiście odczuwanie wilgotności i temperatury to bardzo indywidualna sprawa. Dla zmarzluchów czy obcokrajowców uciekających z północnych Stanów czy Kanady to każdy miesiąc w Dominikanie jest lepszy niż w ich krajach. Wielu emerytów z chłodniejszych regionów świata wybiera Dominikanę jako miejsce do życia właśnie z powodu klimatu.
Nie muszą martwić się o mroźne zimy czy no, skomplikowane nierzadko przygotowania do chłodnych miesięcy w takich miejscach jak kanadyjskie miasta Calgary czy, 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 czy Quebec. Stabilny, ciepły klimat pozwala im prowadzić stosunkowo aktywny styl życia, spędzając większość czasu na zewnątrz, co jest, no cóż, kluczowe dla zdrowia i samopoczucia. Ponadto, co potwierdza e, no, szereg badań naukowych, tropikalna pogoda wpływa pozytywnie na zdrowie fizyczne, ale przede wszystkim psychiczne. Wielu obcokrajowców, z którymi rozmawiam, e, mówią, że Dominikana zwyczajnie zredukowała no, stany depresyjne wielu osób i ta depresję sezonową, która często dotykała ich w okresach jesieni i zimy w swoich krajach, zredukowali w Dominikanie do, do zera praktycznie. Znamy to z naszego pod, polskiego podwórka, kiedy często od połowy września do końca marca jest szaro, słońca jest mało, a temperatury rzadko przewyższają dziesięć piętnaście stopni. Także tropikalny klimat Dominikany sprzyja także różnorodności e, przyrody e, i krajobrazów. No, dzięki e, stałemu ciepłu flora, fauna są bujne przez cały rok. No, tworzy to piękne scenerie, niekończące się możliwości jakby eksploracji kraju. Osoby mieszkające tam na stałe mogą się cieszyć tropikalnymi owocami, palmami, kwitnącymi roślinami o każdej porze roku. Plaże pozostają ciepłe, woda w oceanie idealna do kąpieli, bez względu na miesiąc, no to przyciąga zarówno mieszkańców, jak i turystów przez okrągły rok. Dominikana z jej, jak to lubię nazywać, wiecznym latem, to jest idealne miejsce dla tych, którzy chcą uciec przed zmienną pogodą i surowymi zimami. Oferuje idealne warunki do życia, relaksu, cieszenia się życiem bez przerw spowodowanych niekorzystną aurą. Stabilna pogoda sprawia, że kraj ten jest tak atrakcyjny dla osób szukających tutaj stałego, komfortowego miejsca do zamieszkania czy pobytu długoterminowego. Kolejnym, ale jakże kluczowym punktem, dla którego warto tu być, jest wolność. Dominikana, można powiedzieć, oferuje unikalną mieszankę swobody, którą pamiętają osoby żyjące w Europie i Polsce w latach dziewięćdziesiątych, połączone z mniejszą inwigilacją, jak to lubię nazywać, i biurokracją niż w wielu rozwiniętych krajach. W Dominikanie nie spotkamy wszechobecnych kamer monitorujących na każdym rogu, a życie toczy się znacznie wolniej. Ludzie mają więcej czasu, czasu na rozmowy, na spontaniczne spotkania, a relacje międzyludzkie są zwyczajnie bardziej bezpośrednie. Ten powolniejszy rytm życia kontrastuje z szybkim tempem współczesnych gospodarek, takich jak Polska, sąsiadujące Niemcy czy, czy, czy Stany Zjednoczone. No, ciągła presja na efektywność często odbiera poczucie swobody. Dla osób ceniących prywatność Dominikana może być prawdziwym rajem. System bankowy nie przekazuje informacji do polskich instytucji finansowych, Co może oznaczać, że inwestycje tutaj, czy prowadzenie działalności gospodarczej w Dominikanie mogą odbywać się no, po prostu w większej dyskrecji. Taka anonimowość i mniejsze regulacje sprawiają, że wielu przedsiębiorców decyduje się na działalność właśnie tutaj, no, szukając ucieczki od skomplikowanych przepisów, podatków i, i, i wszechobecnej kontroli. Oczywiście Dominikana ma swoje wyzwania, jak chociażby złożona biurokracja, jednak dla tych, którzy mają doświadczenie w działaniu w bardziej przeregulowanych systemach, takich chociażby jak dzisiaj Polska, jest to coś, z czym spokojnie e, dadzą sobie Państwo radę. W latach dziewięćdziesiątych przedsiębiorcy w Polsce często działali w środowisku pełnym wyzwań, e, ale jednocześnie oferującym stosunkowo wiele swobody. W Dominikanie odnajdą podobny klimat, swobodę prowadzenia biznesu, mniejsze obciążenia prawne i podatkowe oraz większą elastyczność. I te wszystkie czynniki przyciągają tych tutaj, którzy szukają powrotu do takich prostszych czasów. Choć istnieją formalności, to przedsiębiorcy, którzy są przyzwyczajeni do polskiego systemu, mogą tutaj działać z większą swobodą i bez konieczności ciągłego patrzenia na ręce urzędnikom. Dominikana jest krajem, który nadal oferuje dużą autonomię w sferze prywatnej i biznesowej, a życie toczy się tutaj wolniej i spokojniej. Dla osób poszukujących miejsca, gdzie mogą uciec od zgiełku, od nadmiernych regulacji, a jednocześnie cieszyć się przyjaznym klimatem i otwartością lokalnej społeczności, Dominikana stanowi, no, można powiedzieć, świetne rozwiązanie naszych problemów. Tutaj wiele rzeczy można załatwić gotówką, mniej formalnie, a relacje międzyludzkie i kontakty z urzędnikami są bardziej osobiste. Dla osób prowadzących interesy tutaj, zwłaszcza tych, którzy czują, że nadmierna regulacja w Europie czy w U S A e, dusi ich inicjatywę, Dominikana to takie tchnienie świeżości i swoisty powrót do przeszłości. Nie brakuje tutaj oczywiście biurokracji, ale porównując to do struktur państwowych w Polsce, wielu przedsiębiorców doceni swoisty klimat prowadzenia tutaj biznesu bez tych wszystkich niepotrzebnych biurokratycznych przeszkód. Dominikana no, daje również wiele możliwości inwestycyjnych, naturalnie zwłaszcza w obszarze nieruchomości, gdzie brak centralnego systemu raportowania informacji bankowych do Europy no, dodaje pożądany element prywatności, bym tak powiedział. Dla osób, które chcą poczuć klimat lat dziewięćdziesiątych, Dominikana jest miejscem, gdzie można cieszyć się prostszym, mniej kontrolowanym stylem życia, a dla nas, dla Państwa przedsiębiorców, jest to idealne miejsce, aby no, rozwijać swoje interesy w mniej restrykcyjnym otoczeniu.
Dowiedz się, dlaczego Dominikana może być dobrym pomysłem na zakup nieruchomości inwestycyjnej. Obserwuj nasz profil po więcej takich treści. Casa Dominicana. Pomagamy w zakupie nieruchomości.